Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z budyniem i śliwkami. Na ciasto będziemy potrzebować 2,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, szczyptę soli, 2 jajka, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki cukru i 2 łyżki kwaśnej śmietany. I składniki ciasta należy połączyć. A tutaj mam przygotowane oraz jeszcze pół szklanki oleju. To jest składniki ciasta. A tutaj mam przygotowane litr mleka, 3 szklanki gotuję, w jednym rozprowadzę 3 budynie, mam tutaj 3/4 szklanki cukru i 10 deko masła oraz 60 deko śliwek. Śliwki pokroję na pół, usunę pestki i rozłożymy na przygotowanym cieście. Tak, to jest takie szybciutkie ciasto. Zarabiamy i wyłożę ciastem formę. Forma 17 na 27 jest wyłożona papierem do pieczenia. Ciasto możemy dać na 30 minut do lodówki. Ja sobie zawsze wykładam formę i później wkładam z formą do lodówki, a w międzyczasie przygotowuję budyń i śliwki, a ciasto się schładza w lodówce. Rozprowadzamy równomiernie całą powierzchnię, a tutaj już gotuję mleko. Tak, i ciasto tak sobie je porobiłam i wkładam do lodówki. Budyń ugotuję i tak należy przestudzić. Ciepły budyń się lepiej rozprowadza po cieście. Tak przygotowane ciasto daję do lodówki. A gotuję budyń. Śliwki już mam przygotowane. Tutaj Mleko już się prawie gotuje i teraz, tak jak wspominałam, na pozostawionym mleku rozprowadzę 3 budynie. Należy dokładnie pomieszać. Na koniec dodajemy cukier, ponieważ budyń lubi się przypalać. Dokładnie mieszamy, rozprowadzamy budyń i wlewamy na gotujące się mleko. Gotujemy 2 minuty. Tak, budyń już mam idealnie rozprowadzony i wlewam. Dokładnie mieszam. Muszę sobie zmienić, dodaję cukier. Muszę sobie zmienić i bardzo dokładnie mieszam. Musimy to energicznymi ruchami. Jeszcze masło pieczenie. Tak. Gotujemy 2 minuty. I tak jak wspominałam, lekko studzimy. Tak. Budyń już mam ugotowany. A na ciasto rozłożę śliwki. Na ciasto rozkładam całą warstwę śliwek. Dokładnie miejsce w miejsce, skórą do dołu, a później wyłożę budyń. Śliwki już mam rozłożone i teraz rozprowadzam ciepły budyń. Też musimy pokryć śliwki. Wierzch posypię płatkami migdałowymi. Ciasto ze śliwkami i budyniem będziemy piekli około 50 minut w 170 stopniach. Ja zawsze powtarzam, pieczemy do suchego patyczka, ponieważ każdy ma inny piecyk. I ja jeszcze wierzch posypię płatkami migdałowymi.
Ciasto wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda ciasto ze śliwkami i budyniem. Najlepiej, gdyby było całą noc w lodówce. Tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto ze śliwkami i budyniem.